Cześć! Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o czymś, co w ostatnich latach staje się coraz bardziej popularne. O slowhopie. Czym jest slowhop? Dlaczego tak wielu ludzi się nim zachwyca? Jak wygląda to od środka? Dowiecie się tego na przykładzie naszego wyjazdu do Niebieskiego Domku w Kiersztanowie. Więc jeśli macie ochotę zwolnić tempo, na chwilę odciąć się od codziennego zgiełku i posłuchać inspirujących historii, zostańcie z nami do końca. Zapraszamy do świata slowhopu. Slowhop kojarzy się z ideą slow life, czyli zwolnionym tempem życia, czerpaniem przyjemności z codziennych, prostych rzeczy czy z bliskością z naturą. Sam termin slowhop to również określenie platformy rezerwacyjnej, która zrzesza wyjątkowe miejsca noclegowe w Polsce i nie tylko, ale to przede wszystkim filozofia podróżowania wolniej, głębiej i z większą uważnością. W praktyce oznacza to ucieczkę od masowej turystyki, odkrywanie kameralnych obiektów, gdzie gospodarze stawiają na autentyczny kontakt z gośćmi. Mniej komercji, więcej człowieka. Ale kto stoi za tym całym ruchem? Skąd biorą się te niezwykłe miejsca i nietypowi gospodarze? Poznajmy ludzi, którzy tworzą slowhop od kuchni.
Cześć, jesteśmy Iwona i Piórkowscy, jak widać na załączonych ubraniach, tutaj pióra wszędzie.
Mario. Pióra są wszędzie.
Z Niebieskiego prowadzimy Niebieski w Kiersztanowie, pięknej wsi na Mazurach. Ja po prostu chciałam być taką trochę, słuchajcie, ciocią, do której się przyjeżdża, u której się czujesz jak w domu, u której wszystko jest, zostajesz ciepło przyjęty, tylko ta ciocia jest taka dyskretna.
Z całą pewnością możemy powiedzieć, że to się udało, a tą dyskrecję i styl pięknie było widać w detalach, w wystroju domu, którym naprawdę idzie się zachwycić.
Ten biznes, mimo że był wielkim marzeniem, był też ogromnym spotkaniem się ze swoimi słabościami, trudnościami. To była bardzo trudna lekcja dla mnie, natomiast warto było ją przejść, zdecydowanie.
I chociaż na pierwszy rzut oka Niebieski Domek wygląda jak spełnione marzenie i bajkowa sielanka, za wszystkim stoi też osobista historia, w której los kazał się zatrzymać i przewartościować całe życie.
No taka nasza sytuacja życiowa się zrobiła diametralnie różna, że po prostu jakoś tak się losy potoczyły, że okazało się, że życie może być krótsze niż nam się wydaje. Że może się skończyć w każdej chwili. No i jakby wtedy mój mąż powiedział do mnie, że słuchaj, może ty po prostu nie czekaj na tą emeryturę, bo kto wie, jak to się skończy, kiedy ona będzie, czy w ogóle będzie.
Kiedy ona będzie?
I zacznij szukać po prostu tej działki, tego domu nad jeziorem, a może spełniaj marzenia.
Spełniaj marzenia, tak.
I tak mi to dało wiatru w żagle, że zaczęłam szukać.
Często słyszymy, że dom to nie tylko miejsce, ale też ludzie. W Niebieskim Domku przekonaliśmy się, że to nie jest pusty frazes. Życzliwość Iwony i Maria, sposób patrzenia na świat i dbałość o każdy szczegół zdają się przenikać ściany, zmieniając zwykłą konstrukcję z drewna i gwoździ w coś znacznie więcej, w prawdziwy dom. Spokój i ciepło to nie jedyne oblicze tego miejsca. Okazuje się, że tuż pod przytulnymi wnętrzami kryje się niezwykła podziemna kraina, w której jedną nogą już jesteśmy. Poznajmy bliżej piwnicę Maria.
A to jest właśnie moje królestwo. Jest Grecja, potem Hiszpania, Włochy. To jest kolega na Antarktydzie znalazł. Zrobiłem wykaz, że mi brakuje jeszcze, nie wiem, drugie tyle krajów, albo więcej nawet, ale gdzieś 1/3 już prawie bym miał. Barek jest zrobiony z takich elementów sensu stricto budowlanych. Te płyty żółte to są te, które blaty, po których się tam powiedzmy chodzi na tych. I cały ten regał sam zrobiłem też z tych płyt. Uwaga. Tutaj te powiększalniki, właśnie tutaj królestwo zdjęć się robi. A tutaj robię, montuję te filmy wszystkie. Tada, ciach, ciach.
Po zejściu do piwnicy Maria wśród starych aparatów, kolekcji przypinek i baryłek z nalewkami szybko zauważyliśmy jedno. To nie tylko zwykłe miejsce na hobby, to cały świat, w którym pasja i ciekawość świata wprost emanują z Mariusza, człowieka, który z równą energią nagrywa kolejne ujęcia kamerką, nurkuje w przezroczystych wodach i z uśmiechem poszerza zbiór podróżniczych pamiątek. Jeśli będziecie mieli okazję odwiedzić Niebieski Domek, wpadnijcie z przypinką z własnych wojaży. Mario na pewno się ucieszy i może odwdzięczyć się anegdotą z którejś z jego dalekich wypraw. Bo to właśnie ludzie tacy jak Mariusz i Iwona sprawiają, że zwykłe cztery ściany zaczynają tętnić życiem i przyciągają innych poszukiwaczy chwil wartych zapamiętania. A skoro już poznaliście gospodarzy i ich niezwykły kawałek świata, nadszedł moment, byśmy opowiedzieli wam, czym dla nas, dla mnie i dla Natalii, jest slowhop, co sprawiło, że ten koncept stał się tak bliski naszemu sercu i jak nasz wyjazd do Kiersztanowa sprawił, że zwolniliśmy tempo i zaczęliśmy inaczej patrzeć na codzienność. Okej, to dojechaliśmy do Niebieskiego. Natalia już tam coś się wypakowuje. Ja zaraz lecę po torby. Przywitani. No i jest tutaj tak samo super jak poprzednio.
No właśnie, a jak zaczęła się nasza przygoda ze slowhopem i co to znaczy jak poprzednio? Tutaj musimy cofnąć się kilka lat wstecz do naszego ślubu, a w sumie to do podróży, którą mieliśmy z Natalią zaraz po nim. Odwiedziliśmy wtedy Forest Camp. Później byliśmy też w Sielankowie, gdzie przedsiębiorczy zmysł Natalii dał o sobie znać i w ramach barteru mogliśmy wylegiwać się w wannie za nakręcenie rolki promującej. Dobra, to teraz czas zapalić piec pod balią, żebyśmy mogli się wygrzać w pięknej kąpieli w otoczeniu tego całego śniegu. To idziemy zapalić. Okej, to balia rozgrzana. No to nie pozostało nam nic innego jak wejść. Natalia już chyba się grzeje. Ja jeszcze dołożę drewka, żeby tam troszkę więcej ciepełka do nas przyszło. No i idziemy się kąpać.
Jak już się siedzi w bali, to jest fajnie. <laughs> Nawet jak pada śnieg na twarz. To w sumie nawet fajne. Tu jest tutaj śnieg, a tu jest gorąca woda.
Gorąco? Już cieplejsza?
Już jest gorąco.
Korzystając więc ze śniegu, ulepiliśmy swoje podobizny. Znalazło się też miejsce dla kota.
Głowa ci spadła.
Co?
Głowa ci spadła.
Nie.
A teraz zobaczcie, jaką rolkę udało nam się nagrać z tego miejsca. Nie wyobrażamy sobie wyjazdu bez kamery w dłoni. Nagrywanie stało się integralną częścią podróży i sposobem na przeżywanie każdego miejsca jeszcze pełniej. I skoro tak bardzo lubimy opowiadanie historii za pomocą obrazu, to pomyśleliśmy, czemu nie wykorzystać tych umiejętności, by pomóc innym wyjątkowym miejscom w promocji? Tak zaczęliśmy wysyłać maile i w ten sposób trafiliśmy do Niebieskiego Domku, gdzie czekała nas kolejna wanna, gwieździste niebo i gorąca kąpiel pośród ciszy. Idealne dopełnienie filozofii slowhop.
To jesteśmy w tej dziewannie. Nie wiem, ile jest na dworzu, ale jest zimno. A w wannie mamy ciepełko. I patrzymy do góry i widzimy pełno gwiazd. Także jest lodowato, a tu jest ciepełko i jaramy się, bo no taka niecodzienna sytuacja.
No.
Także w sumie cały dzień nagrywaliśmy, a teraz mamy reset totalny. No nie cały nagrywaliśmy, też odpoczywaliśmy.
Teraz też nagrywamy.
Masz rację, <laughs> ale jest mega, jest fajnie. Sama zmiana otoczenia potrafi odświeżyć głowę. Rozmowa otwiera ją na nowe perspektywy, a natura wszystko przewietrza. Czasem to chwila, by przyjrzeć się swoim myślom, tym, które nas uwierają i tym, które warto oswoić. Można też pozwolić im odpłynąć, po prostu chłonąc przestrzeń. Tutaj łatwiej być sam na sam ze sobą, posłuchać trzaskającego w kominku ognia i własnoręcznie narąbać tego drewna. Wsłuchać się w odgłosy lasu, pofotografować ptaki, czy po prostu dostrzec, dokąd dotarliśmy i dokąd chcemy zmierzać. Jasne, takie refleksje mogą przyjść do nas wszędzie, ale w miejscach pokroju slowhop pojawiają się niemal same z siebie. Tutaj nie musimy pamiętać, żeby zatrzymać się i pomyśleć. Ten spokój i komfort sprzyja rozkminkom, pozwalając nam poczuć się częścią świata w zupełnie inny sposób.